Dzień dobry. Dzień dobry, witam Was w kolejnej niedzieli z Markiem. Na tę niedzielę z Markiem przygotowałem taki tekst motywacyjny, który brzmi: tak młody jak dziś nie będziesz już nigdy. I wybrałem go specjalnie. Wybrałem go specjalnie z uwagi na to, co sam w tej chwili przeżywam. Być może zauważyliście, że jestem nieco przygaszony. Ja nigdy nie byłem jakiś tam specjalnie szybki, tak? Nigdy nie, no, nie robiłem czegoś tak, jak to teraz w TikTokach, że w ciągu jednej sekundy pokazują ci trzy albo cztery grafiki i ty masz to ogarnąć, nie? Debile. Ale teraz, no niestety jestem przygaszony, jestem przymulony, jestem... Jestem nie do życia. Tak się niestety złożyło. Sytuacja ta trwa już od początku września. To wtedy e, przestałem, że tak powiem, jeździć na ryby, bo już e, mówiłem na kanale wędkarskim o pewnej takiej niedogodności. Ja to nazywam niedogodnością, która mnie spotkała. E, ona mnie przygasiła, mm, wymęczyła, wytarmosiła. No i teraz czas, e, nadszedł czas na moją odpowiedź w związku z tym. No, odpowiedź była taka, że otarłem się o szpital. Byłem tam co prawda tylko kilka godzin, ale jednak byłem. Nade mną wisi groźba dłuższego pobytu w szpitalu. To niestety tak jest i być może będę musiał z tej oferty skorzystać.
Jeszcze nie wiem, bardzo mocno się przed tym bronię i staram się tego uniknąć, bo akurat czegoś takiego jak szpitale to ja nie lubię i raczej tam się wybierał nie będę, aczkolwiek być może będę zmuszony skorzystać z tej oferty, jaką złożyli mi ostatnio lekarze, którzy, prawdę mówiąc, nie radzą sobie z moją niedogodnością. Wielka nauka, medycyna dwudziestego pierwszego wieku, zaglądają w kod genetyczny, robią różnego rodzaju eksperymenty, a z taką pierdółką, która mnie spotkała, nie mogą sobie poradzić. No totalna porażka medycyny. Totalna porażka medycyny. Ale nie o tym chciałem rozmawiać. Chcę, to, chciałem tylko tak nawiązać do tego, że właśnie tym nawiązać do, do tego, co się dzieje na moich kanałach. Zarówno na tym wędkarskim, jak i na tym tutaj, bo plany były zupełnie inne. Miało być dużo filmów wędkarskich, miało być tutaj więcej rzeczy na tym kanale, ale no niestety niedogodność mi nie pozwala. Niedogodność mi nie pozwala pracować. Może aż tak bardzo, że tak powiem, nie zwolniłem we wszystkich obszarach, których, nad którymi się ostatnio skupiałem, ale no tutaj na YouTube niestety tak się stało, jak się stało. Może to odrobimy kiedyś w przyszłym roku, może nie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, mniejsza, mniejsza o to. Z czym ja dzisiaj do Was e, przychodzę? A jeszcze tak e, tłumacząc się z tej takiej, z tego, z takiego mojego spowolnienia i e, braku entuzjazmu na twarzy, bo mi się nawet nie chce uśmiechać, e, to powiem tak, e, tabletki, które mi przypisano, e, one no, być może nawet działają już na tę moją e, niedogodność, tak to, tak to nazywam. Przepraszam, będę zapominał słów, bo jestem przymulony. Być może nawet działają. Niemniej w opisie tych tabletek w efektach ubocznych jest to, że jedna na dziesięć osób będzie czuła zmęczenie. Jestem jedną z tych dziesięciu. Pech chciał, że jestem jedną z tych dziesięciu osób, które czują zmęczenie. No, tak się akurat niestety nieszczęśliwie złożyło. Alternatywny lek, który mi przypisano, hmm, właściwie dodatkowy, którego nie wziąłem, w opisie ma dokładnie to samo, czyli jak zdecyduję się przywalić tej niedogodności mocniej, to będę już całkowicie wykończony, z, wyłączony z obiegu, że tak powiem. A jestem tym wszystkim zaskoczony, bo dbałem o swoją formę, swoją kondycję fizyczną. Biegałem w tym roku bardzo dużo. Ponad sto kilometrów już mam przebiegniętych w tym roku. Mało tego, ostatni bieg, jaki zaliczyłem, może przedostatni, już teraz nie pamiętam, ja się w tym ostatnim biegu zbliżyłem do swoich czterech rekordów życiowych, czyli na trzy kilometry, na dwie mile, na jeden kilometr i na pięć kilometrów. Byłem bardzo bliski pobicia jednego z tych rekordów życiowych, czyli byłem w dobrej formie. Dzisiaj, jeśli wrócę do biegania, mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu, to, to będę musiał zacząć znowu od krótszych dystansów, bo jestem po prostu zmęczony, zmęczony farmakologią, zmęczony farmaceutykami. Także zaskoczony tym jestem ogromnie. To wszystko, że tak powiem, ma wpływ na to, co się dzieje tutaj na moich obydwu kanałach, na tym wędkarskim szczególnie, bo tutaj jeszcze jestem w stanie coś tam zrobić, co jakiś czas coś tam nagrać, coś tam stworzyć, natomiast tam, żeby nagrać film wędkarski, ja muszę pojechać na ryby. No nie bardzo mogę. Nie, to nie jest taka choroba, że ja nie mogę się ruszać, że ja nie mogę nic robić, tak, że muszę leżeć obłożnie, chory. Nie, to, to jest zupełnie co innego. Niemniej to jest tak upierdliwe i tak przeszkadzające, że nie mogę. Po prostu nie mogę. Aczkolwiek wszystko jest jeszcze możliwe, bo jeśli uda mi się tę chorobę pokonać teraz na dniach, to listopad i grudzień jeszcze jest szczupakowy całkowicie i jest jeszcze bardzo dużo czasu na to, żeby pobiegać te swoje rekordy popobijać. To nie po to męczyłem się cały rok biegając i nie po to ćwiczyłem i dochodziłem do tej takiej naprawdę dobrej formy, którą myślę, że jeszcze, jeszcze jestem w stanie w ciągu tam kilku tygodni jakby odzyskać przed, przed tymi mrozami, jeśli one przyjdą. Nie po to to wszystko robiłem, żeby, żeby teraz się poddać. Ja nie należę do tych, którzy się poddają, co zresztą zauważyliście. Nawet wtedy, kiedy jestem w bardzo dużym dołku, a teraz tutaj na kanałach YouTube jestem w bardzo dużym, do, w bardzo dużym dołku, to ja się nie poddaję nigdy. I jeśli mnie nic nie rozłoży, to jeszcze o mnie będziecie dużo yy, słyszeć, tutaj dużo widzieć. Jeszcze was czymś zaskoczę. Moi drodzy, ten okres tej mojej niedogodności, tego takiego przyhamowania, przygnębienia, yy, był także okresem mogę powiedzieć, największego sukcesu sprzedażowego mojej trylogii fantasy Król Myśli, bo w październiku, teraz jeszcze też mamy październik, e, sprzedałem naprawdę bardzo dużo książek. Ja tutaj nie, nie rzucam liczbami, nie mówię o, o tym, czy to było e, dużo, to znaczy dziesięć, czy dużo to znaczy sto, czy dużo to znaczy milion. Nie, ja tego nie mówię. Po prostu osiągnąłem w październiku e, najlepszy wynik sprzedażowy, jeśli chodzi o trylogię Król Myśli. Mam zamiar go w listopadzie pobić, bo akurat ta niedogodność w sprzedaży nie powinna mi przeszkodzić. Ja w październiku już byłem w tej niedogodności i mimo to udawało mi się, udawało mi się tę sprzedaż prowadzić. Ja jestem sprzedawcą. Sprzedaję swoje książki sam za pomocą internetu, za pomocą rozmów z klientami, takich po prostu bezpośrednich. Tego nie widać, bo, bo ja tego nie filmuję, ja tego nie pokazuję. Nie robię, że tak powiem, jakichś tam specjalnych pokazów, szkoleń e, dotyczących e, technik sprzedaży, e, sposobów na e, pozyskanie klienta. No, być może powinienem. <laughs> Być może powinienem i wtedy mógłbym nawet robić jakieś kursy sprzedażowe, bo fakt faktem, e, jako samowydawca, samosprzedawca, ja sprzedałem już naprawdę bardzo dużo swoich książek. Myślę, że niektórzy pisarze, którzy wydawali swoje powieści za pomocą jakiegoś wydawnictwa, mogli nawet takiego wyniku, jaki ja mam, nie osiągnąć. Mogli. Nawet znam takich, którzy nie osiągnęli. Także cieszę się z tego ogromnie, chociaż ta moja radość jest taka połowiczna, bo ja po prostu dzisiaj jestem, że tak powiem, bez jaj. Bo mnie to tak przygnębiło, tak mnie przydusiło. Nie dość, że choroba, znaczy ta niedogodność mnie męczy, to jeszcze tabletki, które są przeciwko tej niedogodności, powodują, że ja jestem... Chętniej to bym sobie pospał i nic tutaj nie mówił. Ale postanowiłem, że, że nie dam, że się nie dam, że pokażę tutaj, że jestem i będę Was zachęcał do większej aktywności na tym kanale. Moi drodzy, ostatnio publikowałem tutaj cztery filmy dotyczące płaskiej ziemi. Ja teorią płaskiej ziemi się zainteresowałem z uwagi na to, że no jako biblista w Biblii widziałem mnóstwo, mnóstwo wersetów biblijnych, które tę teorię potwierdzały, a Ci dzisiejsi płaskoziemcy na te właśnie wersety się powołują. Przy czym ja tutaj nie będę już wchodził w szczegóły, bo interpretacja niektórych wersetów biblijnych może być taka, jaką sobie życzą ci, którzy ten werset interpretują. O tak to ładnie mogłem, pozwoliłem sobie nazwać. Czyli można to tłumaczyć dwojako. Niemniej zainteresowali mnie tą teorią płaskiej ziemi, zajrzałem tam do niej, próbowałem to rozgryźć, próbowałem to w jakiś sposób ogarnąć i pokazać tutaj na swoim kanale. No nie żałuję, że to zrobiłem, natomiast poświęciłem na to mnóstwo czasu, a zainteresowanie jest zerowe, wobec tego tego tematu kontynuował już nie będę. Natomiast z całą pewnością jeszcze na tym kanale wrócę do różnych teorii spiskowych w przyszłości, bo to jest powiązane z moją działalnością literacką. Ja jestem głównie pisarzem, pisarzem fantasy. Król Myśli to jest powieść fantasy i tutaj jak gdyby to mnie uprawnia do tego, żeby no, tymi teoriami spiskowymi się tutaj zająć i, i pofantazjować sobie na, na swoim kanale, pokazać co, z czym, co, jak i yy, przepraszam, zawiesiłem się, bo ja jestem... Dobra. Sorki. No tak niestety wyglądam dzisiaj. Jeszcze niedawno byłem w zupełnie innej kondycji. No tak mnie przywaliło, że, że jestem jaki jestem. Nic na to nie poradzę. Płaska ziemia. Dobra. Eee, kończmy, e, idźmy dalej, bo tutaj się zawiesiłem z tą płaską ziemią. E, w każdym razie, jakie są plany na przyszłość, jeśli chodzi o ten, o ten kanał, bo o wędkarski, no to sezon wędkarski mm, kalendarzowo się kończy. Ja jeszcze mam nadzieję trochę powalczyć, o ile będę mógł. Jak nie będę mógł, no to trudno, to powalczyłem w przyszłym roku. Teraz na moim warsztacie jest ta oto księga. Dwa takie krótkie filmiki, cytaty z tej książki już Wam tutaj puściłem. Możecie je sobie obejrzeć. To są takie wstępy do rozdziałów, o tak bym powiedział. Wstępy do rozdziałów. To trudno nazwać teorią spiskową, bo tutaj Zecharia Sitchin swoje książki, swoją teorię opiera na badaniach archeologicznych, na tym, co sam odkrył, co sam zobaczył, widział i co sam, że tak powiem, Porównał z Biblią, skonfrontował z wiedzą tą taką akademicką i wyciągnął wnioski naprawdę bardzo daleko idące. Jednocześnie stworzył taką swoją teorię o tych Anunnakich, o istotach, które przybyły na Ziemię. Raz on pisze dwieście pięćdziesiąt tysięcy lat temu, raz czterysta tysięcy lat temu. Ja muszę dokładnie zrozumieć, dlaczego takie różnice w czasie. A też czasami opisuje je, opisuje tych Anunnakich w czasach po, potopowych. W czasach po, nie, po, po, nie popotowych, tylko potopowych. Czyli jak gdyby z, mm, sprawia, że to oni, tak, ale to tak, taka jest chwilowa interpretacja moja, że to oni są tymi Nefilim, których Bóg Biblii, Jahwe, postanowił zniszczyć. Może nie, nie dokładnie oni, ale ich potomkowie, tak? Nefilim. Czyli Anunnaki i potomkowie Anunnakich, Nefilim. A to taka naprawdę bardzo, bardzo, że tak powiem, zaokrąglona teoria. To są te osoby, te postaci, które zostały mm, zatopione wodami potopu na rozkaz Boga Jahwe. Sam e, Sitchin tutaj e, w, w rewelacyjny sposób, w rewelacyjny sposób próbuje zidentyfikować Jahwe. E, to wam już teraz powiem, bo ja e, czytając ten rozdział dotyczący właśnie Boga Biblii, e, Jahwe, e, którego uważam za swojego Boga, z taką nieśmiałością i pewnego rodzaju no, taką rezerwą i pewnego rodzaju takim strachem podchodziłem do, do tego rozdziału. To jest ten rozdział, Pozaziemski Bóg. I Sitchin tutaj w tym rozdziale próbuje porównywać Boga Jahwe z Enkim, z Enlilem i z innymi bóstwami Mezopotamii. I tak, porównuje ich zarówno jeśli chodzi o cechy charakteru, jak i to, jakimi krainami walczyli, zarządzali, czyli Bóg, Bóg gór i tak dalej, czy byli dobrzy, czy źli, czy No, znowu się zawiesiłem. Czy na przykład byli wojownikami, czy nie byli wojownikami. I za każdym razem porównuje Jahwe do, do któregoś z tych, z tych bogów e, mezopotamskich. Mm. I na początku pokazuje te cechy wspólne, za chwilę już pokazuje różnicę i jak gdyby skreśla na początek Enkiego, potem Enlila, że to nie jest Jahwe, to nie jest Jahwe, to nie jest Jahwe, ten nie jest nim, ten nie jest nim i na koniec stwierdza jedną bardzo ważną dla mnie rzecz, która mi się bardzo spodobała, która e, m, sprawiła, że e, teoria e, Zacharia, Zacharii Sitchina nie kłóci się z moim przekonaniem. E, otóż Jahwe jest także Bogiem Anunnakich, kimś, kto jest od nich większym, kto był przed nimi i tak dalej, i tak dalej, tak? Czyli ci bogowie, bogowie Anunnaki, którzy tutaj przybyli na, na ziemię, uznani za bogów, mają także swojego Boga. I tym właśnie Bogiem jest nasz Jahwe, Bóg Biblii, ten, którego wyznają pra- praktycznie wszystkie religie świata, chociaż jedni wyznają go w taki, a inni w inny sposób. Dobrze. To tyle, jeśli chodzi o tę moją ostatnią pasję. O tę moją ostatnią pasję. Chwaliłem się tutaj przed chwilą jeszcze to, tym sukcesem sprzedażowym.
Pisałem tę powieść dla ciebie przez sześć lat. Przeczytaj.
Jeśli chodzi o Króla Myśli, czas wobec tego nawiązać do tego, nad czym teraz pracuję jako pisarz. Otóż przeredagowuję po raz kolejny, już chyba trzeci czy czwarty, Cień przeszłości. Za każdym razem znajduję w nim jakieś drobne, że tak powiem, usterki tekstowe, które poprawiam. Niemniej cień, cień przeszłości jest już praktycznie prawie że gotowy i na dobrą sprawę mogę go za kilka dni puścić już do, do swojej korektorki, do swojej redaktorki, po to, żeby ona nad tym usiadła. Zostanie do zrobienia tak, czyli ta korekta, redakcja, zostanie do napisania ostatni rozdział, bo nie mam zakończenia, takiego naprawdę dobrego zakończenia. Wydawało mi się, że to zakończenie, jakie już mam, będzie dobre, ale Mam pewien taki niedosyt i chcę tak mocniej tumpnąć na tym, na końcu tej, tego cienia przeszłości, żeby, żeby takie było zaskoczenie, tak? Eee, spróbuję, może mi się to uda. Mogę, mogę ten tekst już oddać do redakcji, a nad tym ostatnim rozdziałem sobie na spokojnie popracować przed przygotowaniem tekstu już do, do, do ostatecznego druku. W końcu korektorka jeszcze też nie musi widzieć ostatniego, ostatniego rozdziału. Problem będzie, jeśli chodzi o lubimy o ten, o cień przeszłości. Problem będzie z okładką, bo nie wiem, jaką okładkę e, przygotować, w jakiej formie tę okładkę przygotować i co na tej okładce ma być. Cień przeszłości jest powieścią grozy. Ta okładka musi o tym mówić. Ta grafika musi o tym mówić, że jest to powieść grozy. I nie wiem, co na niej mam umieścić. Nie mam pojęcia. Przyjdzie taki czas, że się dowiem. To przede mną wszystko. I przed wami. Moi drodzy, dobra, ja nie będę się tutaj męczył i was przy okazji. Jestem zmęczony, bo tabletki mnie wykańczają. Ja nadal jestem. Ta choroba nie jest śmiertelna, jest wkurzająca. Ja myślę, że z niej wyjdę niebawem i że wszystko wróci do takiej formy, do takiej częstotliwości, jaką znacie i, i jaka mi się podobała. Tak myślę, że tak będzie. Na razie, no niestety, muszę zająć się tym cholerstwem, które mnie tutaj gnębi. Staram się, żeby, tak jak mi tutaj jeden kolega mój mówił i, i radził, mówi: Marek, rób wszystko, żeby to, co cię spotkało, wróciło do tego, który to przysłał. Niech to wróci do tego, który to przysłał. Ktoś mnie chyba nie lubi. <laughs> I mi przysłał taką niedogodność. Taką niedogodność mi przysłał. Wobec tego wracaj tam do tego, który to przysłał. Wyślemy to listem poleconym. Za potwierdzeniem odbioru. Za potwierdzeniem odbioru. Moi drodzy, kończę tę niedzielę z Markiem. Mam nadzieję, że następne moje materiały będą żywsze. Jeśli tak się nie stanie przez jakiś czas, to musicie wybaczyć. Postaram się, postaram się więcej życia i energii tutaj na tych ekranach, na tym ekranie następnych, w następnych już filmach prezentować.
Na dziś musi tak być, jak jest. Na dziś musi tak być, jak jest. Ale żeby tego życia było więcej, żeby mojej energii było więcej, to wy musicie mi trochę tej energii od siebie przysłać. Jak ja wysyłam do tego, który to przysłał, tę moją niedogodność, tak wy przyślijcie do mnie swoją energię. Przyślijcie ją, klikając w lajki, oglądając moje filmy, komentując te moje filmy, kupując moje książki, albo też obejmując mnie patronatem na portalu Patronite. To bardzo proszę i apeluję, bo tym mi pomożecie najmocniej i tym mnie naprawdę zachęcicie do tego, aby pracować tutaj dalej i być może być czymś, co poprawia wam humor. Skończę już dzisiaj, bo nawet nie mam pomysłów na następne, na następne zdania. Tak mnie to przymuliło, ludzie. Ja noce nie śpię. Nocami nie śpię. I mało tego, że nocami nie śpię, to jeszcze potem chodzę taki... No, jedna na dziesięć osób poczuje zmęczenie. I tą jedną na dziesięć z dziesięciu osób właśnie jestem ja. Nigdy już nie będę tak młody jak dziś. Ale myślę, że już niebawem będę miał dużo więcej energii i dużo więcej radości będzie na mojej twarzy. Tego życzę także Wam. Do zobaczenia następnym razem.
Trylogia Król Myśli to obszerny, rozbudowany świat, w którym czytelnik spotyka wielu przeróżnych bohaterów, z którymi nie będzie musiał się szybko rozstawać, bo powieść ma blisko dwa tysiące stron. Dzięki temu można się zanurzyć na dłużej w tym pełnym magii i licznych zagadkowych wątków świecie Króla Myśli. Zachęcam Was gorąco do sięgnięcia po tę książkę.